Hejka kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku i jak możecie zauważyć, mam na sobie niedokończony makijaż, nie mam wymalowanych brwi oraz oczu, a to dlatego, że chciałabym Wam w dzisiejszym filmiku zaprezentować makijaż paletką Urban Decay Naked Honey. I tą paletkę nabyłam w Debenhamsie, kupiłam ją online kilka dni temu. Podam Wam cenę w opisie, bo nie pamiętam, ale coś koło 40 funtów. Ona się prezentuje następująco. I tak przyznam szczerze, że no, opakowanie jest plastikowe, wobec czego jakoś no, niespecjalnie jestem zadowolona. Jednak mimo wszystko wolałabym, żeby ono było metalowe, bo tak no niby jest to ładnie zrobione, ale mam wrażenie, że jest to po prostu takie troszkę tanie, tak więc no jakby estetyka tego opakowania no nie do końca, że tak powiem. Natomiast kupiłam tą paletkę, ponieważ ja po prostu bardzo lubię takie neutralne tony i takie neutralne makijaże w tego rodzaju kolorach. Ona prezentuje się następująco. Tu są ciepłe kolory, takie złote. Ja też uważam, że mi w takich złotych kolorach jest dobrze, że całkiem ładnie się prezentuje w takich, jeszcze tutaj możecie pooglądać ją. Uważam, że w takich kolorach jest mi dobrze, bo to są takie w miarę neutralne tony, ciepłe tony i jakby też mam wrażenie, że jest to troszkę coś innego, co jakby mamy do tej pory. A tak jakby też chciałam ten makijaż zrobić w takich neutralnych tonach, ponieważ umówiłam się ze znajomymi, idziemy sobie coś zjeść i też chciałabym, żeby ten makijaż był taki no, podkreślający moją urodę, ale nie jakiś taki na przykład jak robię do filmów, bo kupiłam sobie również tą paletkę z Anastazji Beverly Hills Jackie Aina. I jakby no lubię tą paletkę do filmów używać, natomiast myślę, że jakby na co dzień ona chyba ma troszkę te kolory takie jak na mój gust, zbyt rzucające się w oczy. Ja zdecydowanie bardziej wolę taką tonację. W związku z czym, jeżeli jesteście ciekawi, jaki makijaż wykonam tą paletką, zostańcie proszę ze mną. I teraz tak, jeszcze słowem wstępu chciałabym Wam pokazać, co mam na sobie. Mianowicie podkład, którego dzisiaj użyłam, jest to podkład właściwie niezawodny na wszelkiego rodzaju wyjścia i ja bardzo lubię ten podkład. Jest to podkład Estée Lauder Double Wear. Jest to kolor 1W2 Sand. Puder, jakiego użyłam, jest to puder z firmy Huda Beauty. Jest to Pound Cake. Pod oczy nałożyłam niezawodną, rozświetlającą Laura Mercier. Ona jest rewelacyjna, ponieważ nie wchodzi w zmarszczki i tych zmarszczek nie podkreśla. Jeżeli chodzi o róż, no to Już mówię i trąbię o tym właściwie na moim kanale cały czas. Jest to Kobo Professional i jest to paletka róży, która wygląda następująco. Ja je po prostu tak pomieszałam minimalnie razem. Jeżeli chodzi o korektor, którego dzisiaj użyłam, to jest to ten słynny korektor <laughs> z L'Oreala. Tak więc tak to wygląda. I tutaj mamy jeszcze twarz, konkretnie <laughs> przybrązowienie twarzy i jest to ta paletka z Benefitu Bronze Squad. Jest to ta paletka, o której już mówiłam i wykonywałam nią makijaż. Ona wygląda następująco i też tutaj po prostu przybrązowiłam się i ja do przybrązowienia używam tego koloru, to jest Hoola Caramel, ponieważ on jakby też lepiej wpasowuje się w moją taką, jakby to nie patrzeć, ciepłą tonację, taką oliwkową skórę. Aha, i jeszcze rzecz, którą dzisiaj będziemy testować, ponieważ no nie miałam okazji jakby tego produktu używać wcześniej, nie miałam nic do brwi z tej firmy. Jest to firma Benefit i jest to The Great Brow Basic, czyli jest to taki zestaw do brwi, który się prezentuje następująco. Kupiłam ją też w Debenhamsie. Debenhams, jakby ktoś nie wiedział, to jest taka drogeria internetowa jak Sephora czy Douglas i prezentuje się ta oto, nie chcę Was tutaj oślepiać, ten oto zestaw następująco. Mamy tutaj taką kredkę do malowania jakby pojedynczych kresek. Mamy tusz do rzęs, który ma do brwi, który ma nam te brwi trzymać w ryzach i tutaj mamy do wypełnienia taki produkt, taką grubszą kredkę i tutaj oni jakby też opisali generalnie wszystko bezpośrednio, jak to wygląda. Tak więc zobaczymy, bo akurat już się tym bawiłam i na razie mam takie bardzo ambiwalentne odczucia co do tej paletki, no natomiast zobaczymy, jaki ja tu mam kolor, poczekajcie. Nie wiem, słuchajcie, dam Wam znać w opisie pod filmem, bo po prostu nie pamiętam, jaki to był kolor, ale wydaje mi się, że jakiś taki ash brown, taki ciemny, popielaty brązowy. Tak więc na pewno Wam napiszę po prostu pod filmem, podam linka też, gdzie to dostałam. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, co wyczaruję po prostu z tych dwóch produktów, zostańcie proszę ze mną.
Dobra, i zaczynam od przeczesania brwi tutaj tym grzebyczkiem, który jest załączony do tej kredki. I pierwsze co robię, to będę sobie po prostu tutaj te brwi wypełniać w ten sposób.
Czyli jakieś tam przestrzenie po prostu, gdzie ja nie mam swoich brwi lub za bardzo je wydepilowałam, po prostu będę sobie, o, tutaj delikatnie. Tak jak mówiłam, ja bardzo lubię naturalny efekt brwi. Ja nie lubię tych takich instagramowych, idealnie wyrysowanych brwi. Mnie się ten efekt nie podoba. Tak więc po prostu sobie tutaj delikatnie te brwi wypełniam. I ostatni krok to przeczeszę po prostu te brwi tym żelem. Dobra kochani, jak możecie widzieć, tak oto prezentuje się makijaż brwi i oczu. Wyszedł taki typowo 70sowy look, co notabene było wspomniane w tej palecie, że można taki look osiągnąć. No i oczywiście, jak każdy wie, ja mam fioła na punkcie lat 70., wobec czego bardzo mi się ten look podoba. Takie troszkę przedymione smoky eye z takim delikatnym błyskiem. No myślę, że jest ok generalnie i to też jest taki jakby makijaż, który ja noszę, tak? To nie jest taki makijaż filmowy, tylko to jest taki makijaż, w którym ja wyjdę do ludzi. Tak więc podoba mi się, zresztą zaraz też wychodzę <laughs> do ludzi. Tak więc podoba mi się. Jeszcze tylko szybko chciałabym wymalować usta i tutaj mam Huda Beauty, kolor Bombshell. Wydaje mi się, że on też będzie fajnie pasować, taki stonowany efekt tego makijażu tworzy. Tak więc maluję usta, zostańcie ze mną i zaraz do Was wracam.
Ok, kochani, i skończony makijaż prezentuje się następująco. Myślę, że tak jak wspominałam wcześniej, osiągnęłam taki typowo dzienny look, taki neutralny, ciepły. Ja się bardzo dobrze czuję w takich tonacjach. W związku z czym myślę, że no jest ok. Co do palety, jak wszystkie cienie Urban Decay, pracuje się z nią bardzo dobrze, one się bardzo ładnie rozcierają, mają bardzo dobrą pigmentację, ładnie ze sobą pracują, nie tworzą żadnych plam, tak więc no tutaj jeżeli o to chodzi, to absolutnie uważam, że jest wszystko w porządku, bardzo ładnie się nimi pracuje. Ja Wam tutaj oczywiście podam, jakich cieni użyłam do tego makijażu. No generalnie ja lubię palety Urban Decay, bo uważam, że ta jakość naprawdę jest bardzo dobra i myślę, że mimo wszystko warta swojej ceny. Tak więc jak najbardziej uważam, że to był dobry zakup, tym bardziej, że tak jak wcześniej wspominałam, kolorystyka też jak najbardziej trafia w moje osobiste preferencje, więc myślę, że jak najbardziej będę z tej palety korzystać, także w takich codziennych sytuacjach. Co tutaj do tej palety, do brwi, no mam takie mieszane odczucia generalnie i tak, no z jednej strony fajne, bardzo fajny jest ten żel do brwi, kot mi tam robi zadymę, bardzo fajny jest ten żel do brwi, on bardzo ładnie podnosi te brwi i jakby je tak układa i ujarzmia i to jest bardzo fajne, bo moje brwi są takie z natury bardziej krzaczaste, w związku z czym ja potrzebuję takiego ujarzmienia. No myślę, że ta kredka też jest bardzo dobra, całkiem precyzyjnie można nią wyrysować jakieś linie, tudzież ubytki w brwiach. Nie bardzo natomiast jestem przekonana co do idei tej kredki do wypełniania jakby, do malowania. Być może jest ona faktycznie stworzona dla osób, które w ogóle nie mają brwi i po prostu, żeby sobie te brwi namalować. Natomiast jakby no w moim przypadku nie sprawdza się ten produkt, bo nie można bardzo precyzyjnie namalować nią tych brwi, a z drugiej strony no wypełnić to jakby, nie wiem, może to po prostu nie jest produkt dla mnie. No taki produkt jakby okej, jeżeli macie trochę kasy, możecie jak najbardziej wydać pieniądze, ale nie jest to jakby konieczne. Myślę, że znajdziecie wiele znacznie tańszych i lepszych odpowiedników. Natomiast no jest to taki gadżet i myślę, że też na wyjazdy będzie fajny. Co do makijażu, możecie teraz po prostu zobaczyć, jak on dokładnie wygląda, jak prezentują się zbliżenia. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie oczywiście kciuka w górę, będzie mi niezmiernie miło. Zapraszam także na mojego Instagrama, gdzie możecie poznać mnie troszkę z innej strony. Oraz co, jeżeli Wam się ten filmik podobał, zapraszam także do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. I co, widzimy się w takim razie w następnym filmiku i trzymajcie się, kochani buziaczki, pa!